Dzień dobry, nazywam się Adam Muzyka, Uczelnia Świadomego Terapeuty w Gdańsku, właściwie też i w Gdyni. Jak co roku już teraz praktycznie taka nasza tradycja. Małgosiu, witamy Cię nad morzem w Gdyni.
Witam serdecznie.
Dzisiaj nowy rok, także przedstawiam Państwu Małgorzatę Brzozę, numerologa, która wykłada u nas na uczelni, również też w Polsce, kursy numerologii karmicznej.
Dziękuję pięknie. Cudownie jest rozpocząć nowy rok właśnie w tym miejscu i właśnie z ludźmi, którzy są przyjaźni, pomocni. A nowy rok przynosi nam, proszę Państwa, dużo niespodzianek, ponieważ w całości, jeśli sumujemy wszystkie cyfry w tym nowym roku 2024, otrzymujemy wibrację 8, więc będzie dużo bilansów, dużo podsumowań, mogą być bardzo dobre finanse, ale także duże ryzyko bankructwa dla osób, które wyprowadziły więcej niż połowę zysków z danych swoich inwestycji. Rok międzynarodowy, jak wszystkie lata 2020, 20 bardzo dobrą podwibracją 22, która nam daje kontakty międzynarodowe.
To jest 22, tak? Dobrze pamiętam.
W tej samej linii stoi obok karmiczna 26. 26 to jest karma zdrowia, miłości, transformacji przez miłość, karma ciała, ale nade wszystko to jest kod żołnierski. A więc mamy bardzo mocną finansową strukturę międzynarodową, która nam daje solidną finansową jakość, połączoną z jakąś jednak walką, niekoniecznie walką zbrojną, ale także taką, z walką wewnętrzną, a bardziej nawet przy wibracji 26 czas na leczenie ran.
Czyli w biznesie, z tego co zrozumiałem jako mężczyzna, musimy być zdyscyplinowani, tak?
Nade wszystko duża dyscyplina, duża konsekwencja, 48. Tutaj stoi konsekwencja, systematyczność, metodyczność planowania, a tutaj duży rozmach w myśleniu, poziom architekta, planowanie dużych projektów na dużą skalę. Pierwsze półrocze uczymy się nowych rzeczy we współpracy, w grupie z ludźmi.
Związki par, tak?
Mogą być związki par.
Też w biznesie oczywiście.
Także w biznesie, ale prywatnie przez przyjaźń, bo dwójka to zawsze miłość przez przyjaźń. Po 3 miesiącach wchodzi bardzo dobra, silna struktura finansowa, ekonomiczna, ale związana z międzynarodowym działaniem. Więc wszystkie plany międzynarodowe są zawsze wzrostowe. Warto prosić przyjaciół za granicą o pomocną dłoń.
Jeśli pozostaniemy w miejscu, w którym staliśmy, to może być niestety strata finansowa. W momencie, kiedy idziemy do przodu, rozwój przynosi nam rozszerzenie horyzontów i sposobów myślenia. W całości rok koronuje trójka, radość.
Wspaniała, prawda? Radość, lekkość, te pamiętam u Ciebie z kursu.
Bardzo dobrze.
Swoboda, tak?
<laughs> Przyjemność i satysfakcja, twórczość, wyobraźnia, romantyczna miłość.
Czyli wspaniały rok.
Bardzo dobry rok z dwoma zastrzeżeniami. W pierwszym półroczu międzynarodówka bardzo ważna, działanie międzynarodowe, wyjeżdżanie za granicę, kontaktowanie się z przyjaciółmi za granicą, wsparcie innego systemu myślenia niż ten, w którym się wychowaliśmy. Druga część roku dbać o miłość, o odpowiedzialność w rodzinie. Ósemka to także odpowiedzialność w rodzinie na wysokim poziomie finansowym. 24, które charakteryzuje drugą połowę roku, to przeprowadzka z rodziną lub dla dobra rodziny, to też odpowiedzialność w rodzinie. W całości rok skierowany mocno na dbanie o najbliższych. Ósemka to żołnierz wojownik, podwójna tutaj w ukryciu, ale to także jest odpowiedzialność za ród, za przodków, za potomków, za szacunek do przodków, na co bardzo będę zwracać w tym roku uwagę.
Czyli wszystko to, co za nami, tak? To, co nas wspiera, a żeby czasami się też odwrócić, tak i pokłonić, że my też z tych jakości, z nich, prawda?
To, co nas wspiera. Tak. Dokładnie. Jakkolwiek nosimy nazwisko dziś, to jednak mamy praprzodków, pramatki, praojców i z nich idzie dziedzictwo.
Którzy też ciężko nieraz pracowali na to, żebyśmy my mieli teraz tak, jak mamy, tak?
I abyśmy w ogóle mogli zaistnieć.
To jest wspaniałe.
Tak więc w przyszłości tego roku dwa silne podziały. Pierwsze półrocze dużo nauki, dużo kontaktów międzynarodowych. Drugi rozrachunki z ran i blizn serca związanych z różnymi doświadczeniami karmicznymi, doświadczeniami na tej ziemi, na innych ziemiach związanych z wojowaniem, z wojnami na skalę tej planety i innych planet, ale najważniejsza w rozrachunku będzie rodzina.
Dla mnie też, patrząc ustawieniowo, też zawsze czwórka i ósemka kojarzy się z matką, z ziemią, z pracą, ósemka z obfitością, z bogactwem, z ojcostwem, ale też z karmą, czyli też taka dla mnie równowaga, pracując tak, tak, i ojcowskie, i macierzyństwo, i ojcostwo.
I matczyny, i ojcowski.
Także będzie to rok bardzo wymagający. Ale jeśli będziemy stać w pionie, jeśli będziemy zdyscyplinowani, pięknie powiedziałaś, że i związki par, i związki w biznesie, i obfitość, i trójka to też zabawa, przecież taka lekkość.
Bardzo. Tak. To jest przyjemność.
I myślę też, że taki ten rok będzie.
To jest też rok smakowania życia i pomimo tego, że będziemy uwikłani w sprawy międzynarodowe, to jest to okazja do uzdrowienia własnych ran serca i blizn, nie tylko z tego życia, Nie tylko z historii rodowej, ale także reinkarnacyjnej, ale w całości jest radość boska, pierwsza z triady boskiej, wibracja, która przynosi nam pełne spełnienie ku radości. Pamiętam swoich wykładów, zaczynamy od tworzenia radości w sobie.
Tak. Więc czego, Małgosiu, moglibyśmy życzyć naszym słuchaczom, naszym widzom, przyszłym kursantom? Zapraszamy oczywiście, jeśli Państwo lubicie numerologię. Tutaj właśnie jeszcze raz przedstawię Małgosię Brzozę, która wykłada numerologię, nie tylko w Gdyni, ale również i w Polsce, więc jeśli macie ochotę taką zagłębić się w tajniki reinkarnacji wcześniejszych też wcieleń, które można przecież czytać, tak, z numerologii, czy ogólny portret numerologiczny, zapraszamy do Ciebie na kursy, na warsztaty. W opisie podamy gdzie i kiedy. A Małgosiu, co życzyć na ten rok?
Ja ze względu na tą konstrukcję tego roku życzę Państwu przynajmniej jednej dobrej podróży. Nie musi być zagraniczna, musi być do miejsca, w którym jeszcze nie byliście. Odkrywcza. Bardzo dobrej miłości w przyjaźni. To nie musi być nowa miłość. To może być miłość, która już jest, ale ma być rozbudowana lub odbudowana przez przyjaźń. I nade wszystko zdrowia, bo kiedy pojawia się wibracja 26, to fizycznie w ciele pojawiają się urazy bitewne, rany z poprzednich wcieleń i dla osób, które mają w cyklach, warunkach, imionach, nazwiskach, w swoich prywatnych trójkątach, akurat w tym roku 26 aktywne, wtedy dwójnasób, a czasami nawet po 1000-kroć bardziej widoczne są urazy bitewne z poprzednich wcieleń. I nie tylko praca z fizjoterapią, chociaż jest bardzo ważna, bardzo potrzebna, ale także praca z umysłem i z praprzyczyną, z kodem karmicznym dąży do uzdrowienia na stałe tej struktury ciała.
Czyli dużo zdrowia, dużo radości, ćwiczeń, świeżego powietrza, oddechu, dobrego macierzyństwa, tak, dobrego macierzyństwa, dobrego ojcostwa, wszystkiego dobrego, pomyślności w biznesie.
Tańca.
I zapraszamy.
Życzymy Państwu przede wszystkim szczęścia.
Wszystkiego dobrego na nowy 2024 rok.